Witam w kolejnym wydaniu programu Krótkofalowcy Bis. Dziś chciałbym Państwu zapowiedzieć cykl reportaży poświęconych nowoczesnej technologii cyfrowego przekazu radiowego w systemie D A B. Ten cykl reportaży będzie rejestrowany w rozgłośni radiowej Radia Wrocław. Dziś program Krótkofalowcy Bis jest po raz pierwszy w gabinecie dyrektora technicznego Polskiego Radia, magistra inżyniera Mirosława Ostrowskiego. Panie Mirku, słyszałem, że tutaj się szereg ciekawych rzeczy znowu dzieje, jak zwykle w Radiu Wrocław.
Jak zwykle w Radiu Wrocław i jak zwykle we Wrocławiu, w pięknym mieście. Stwierdziłem przed kilku laty, że trzeba zająć się nową technologią, która jest przewidziana dla radia. Będziemy musieli to. Przepraszam. Tak, słucham. Cześć, Basiu. Pilna sprawa? Aha. Znowu? Ojej. No nie, no to jest koszmar. No dobrze, no dobra, to, to dzięki, hej. Kolejna pilna sprawa mnie dopadła, więc za, za chwilę nam tu będą przeszkadzać. Ale wracając do głównego wątku. Rozpoczynamy, czy rozpoczęliśmy już jako pierwsi w Polsce emisję cyfrową w systemie D A B. Rozwijając ten skrót, można powiedzieć, że to jest Digital Audio Broadcasting, albo inaczej nadawanie sygnału radiowego drogą cyfrową. Coś, czego jeszcze we Wrocławiu nie było. Nie było tego, powiem więcej, w całej Polsce. Jesteśmy pierwsi w Polsce, którzy uruchomiliśmy taki system. Nie baliśmy się wyprzedzić Warszawę, ale pokazaliśmy, że można to zrobić szybko, sprawnie. Jest to test emisji, który zrobiliśmy wspólnie z Emitelem, który jest operatorem infrastruktury, i z Instytutem Łączności, który jest tutaj naszym takim zapleczem naukowym. Oczywiście przy tym współpracujemy także z Politechniką.
Panie dyrektorze, widzę tutaj szereg już odbiorników, które funkcjonują do odbioru radia cyfrowego.
Tak, funkcjonują, bo chcemy zbadać ten system kompleksowo. Chcemy się przyjrzeć, jak ten system działa nie tylko na papierze, w normach, ale jak działa w, w życiu realnym. Dlatego w Radiu Wrocław zakupiliśmy większość nadajników, które się znajdują w tej chwili na rynku, które obsługują system D A B plus, bo tutaj trzeba rozróżnić dwa systemy. Jest system D A B i D A B plus. Różnią się tym, że W starym systemie D A B można umieścić na jednej częstotliwości, przesłać za pomocą jednej częstotliwości około sześciu do dziesięciu programów, natomiast w naszym systemie D A B plus, który zaimplementowany jest w Radiu Wrocław, przez Radio Wrocław, można wyemitować nawet dwadzieścia, dwadzieścia kilka programów. Oczywiście zakładamy, że będziemy emitować programy z jakością porównywalną z jakością płyty C D, więc tutaj się dużo zmienia w sensie porównania tego z, z tym, co dawał nam stary, y, acz dobry system F M.
W tle akustycznym słyszymy, jak funkcjonuje Radio Wrocław w wersji cyfrowej. Sporo tu urządzeń porozkładanych w różnych miejscach tego pomieszczenia.
Tak, cie-, ciekawostką jest to, że razem z sygnałami radiowymi, y, radia cyfrowego D A B można przesyłać także sygnał wideo. Tutaj widzimy pewną taką próbkę. Y, to jest odbiornik systemu D A B, D A B plus i tak zwany system D M B. Y, I tutaj mamy fragment wideo z, y, emitowany właśnie w naszym, y, tak zwanym bukiecie programowym, czy też, jak to mówią fachowcy, w multiplexie, y, w którym nadajemy jeszcze inne programy oprócz naszych dwóch, y, Radio Wrocław i Radio RAM. Mamy jeszcze kilka innych, Radio Euro, Radio Z, Radio S K, Radio R M F Max, Radio Tok F M. Także, krótko mówiąc, moglibyśmy jeszcze więcej, ale to wymaga jakby dodatkowych nakładów i kosztów, a tutaj dzięki naszej współpracy z firmą Emitel i z Instytutem Łączności możemy po prostu robić dość rozległe i kompleksowe testy związane z odbiornikami.
Panie dyrektorze, ten nadajnik, który emituje w tej chwili ten sygnał cyfrowy, zainstalowany jest w Żurawinie.
On w Żurawinie, tak, że zainstalowany jest w Żurawinie, anteny są umieszczone na maszcie na wysokości około dwustu metrów. Jest to taki system antenowy kierunkowy nastawiony na Wrocław, obejmuje obszar tak około czterdziestu kilometrów średnicy wokół miasta. Także wszyscy, którzy się w tym obszarze znajdują, a posiadaliby tego typu odbiorniki, mogą ten sygnał odbierać. Tu a propos odbiorniki chciałbym pokazać taki odbiornik komputerowy w formie kawałka takiego hardware'u, tak to nazwijmy, sprzętu. Podłączony jest przez U S B do komputera, a tutaj jest jego, tak wygląda jego interfejs software'owy, gdzie możemy sobie wybierać, możemy sobie wybierać serwis, jaki chcemy słuchać czy oglądać, i tutaj obsługujemy ten odbiornik już jako y, software'owy.
Czyli każdy, kto ma komputer plus...
Mo- może tak, może odebrać. Tak, koszt takiego odbiornika to jest około powiedzmy stu dwudziestu złotych, stu pięćdziesięciu, także to nie jest jakaś wielka sprawa, więc już można za te około sto złotych odbierać zarówno radio, jak i telewizję w tym systemie D A B. Są z nim pewne kłopoty, ale nie chcę się wgłębiać. Natomiast tu pokażę kolejny odbiornik, który posiada dość ciekawą funkcję, która niemożliwa była do tej pory w radiu F M. Funkcja ta nazywa się na przykład Review. Polega na tym, no ja zademonstruję może. W momencie, kiedy ktoś wejdzie i przeszkadza nam w słuchaniu naszej ulubionej audycji, możemy nacisnąć guzik Review i powoduje to, że program, który aktualnie leci w powietrzu, jest w odbiorniku nagrywany. Tutaj widzimy na wyświetlaczu, o, i później możemy, to jeszcze raz pokażę, o, na wyświetlaczu widzimy czas y, zapisanego materiału, czyli jakby różnicę pomiędzy, y, pomiędzy programem rzeczywistym a programem, y, który jest opóźniony względem czasu rzeczywistego. I w momencie, kiedy jeszcze raz naciśniemy ten guzik, program zaczyna być emitowany jakby już z poślizgiem tych dwudziestu kilku sekund. Może to być nawet powyżej dziesięciu czy piętnastu minut. Czyli jeżeli mamy informacje, wiadomości, zadzwoni telefon, to możemy sobie wcisnąć funkcję review i w momencie, kiedy zakończymy załatwianie jakichś spraw, włączamy znów ten przycisk i dokładnie w tym samym miejscu, w którym zarzuciliśmy słuchanie radia, program leci dalej. W momencie, kiedy chcemy już wrócić do czasu rzeczywistego, wystarczy przytrzymać dłużej ten przycisk. O, i już słychać, że pojawiła się inna fraza w, w tym, w odbiorniku. Także wracamy do czasu rzeczywistego. O, jeszcze raz pokażę.
Panie dyrektorze, widzę, że to zupełnie nowoczesna i nowa technologia obsługi sprzętu odbiorczego. Po stronie tu studyjnej chyba niewiele się zmieniło, ale ja sądzę, będzie jeszcze okazja, żeby o tych różnych szczegółach opowiedzieć przy innej okazji.
Pokażę.
To
Tak, oczywiście od strony studyjnej niewiele się zmieniło. To jest nieco inny odbiornik, który też y, pokazuje, tutaj jest tekst. Y, te wyświetlacze są większe, to jest dość podobny układ jak w R D S-ie, natomiast więcej tekstu można przekazać. Tutaj już jest nie ośmioznakowy wyświetlacz, a szesnasto, więc możemy znacznie więcej tekstu umieścić. Oczywiście można też tekst prezentować na wyświetlaczach większych, kolorowych i wówczas ten tekst jest w całości prezentowany na ekranie. Jest wiele funkcji dodatkowych, o których można długo mówić. Wspomnę tylko na przykład o możliwości przesyłania stron internetowych przez system D A B. Można przesyłać stronę z linkami i w momencie, kiedy mamy interfejs odpowiedni, czy powiedzmy odbiornik z kolorowym wyświetlaczem i z możliwością dotykowego sterowania e, działaniami naszymi na ekranie, możemy po prostu e, śledzić te linki, otwierać kolejne podstrony, które są ładowane przez nadawcę, czyli przez radiowców. I tutaj jakby różnica się pojawia od strony tej kuchni radiowej. Do tej pory no, nie były wysyłane strony internetowe na przykład do odbiorników, więc ten temat był tylko w sferze redakcji internetowej, a tutaj ta redakcja internetowa musiałaby zacząć tworzyć specjalne serwisy, które dadzą się przesłać i zaprezentować no, w stosunkowo, na stosunkowo niedużych ekranach, bo to jest standard y, ograniczony do ekranu wielkości trzysta dwa, rozdzielczości trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści. Tu akurat ekran jest dość mały, natomiast e, ekrany y, pojawiające się już od, od, od odbiornika, które się pojawiają w tej chwili, są e, powiedzmy nawet czterokrotnie większe od tego, oczywiście przy zachowaniu tej samej rozdzielczości. Już na takim ekranie można się łatwo poruszać po stronach internetowych, y, można obsługiwać teksty, o których tu mówiłem i pokazywałem na tamtych odbiornikach i y, wiele jeszcze innych funkcji, o których być może będzie okazja powiedzieć innym razem.
Panie dyrektorze, dziękuję serdecznie za życzliwe przyjęcie redakcji programu Krótkofalowcy Bis. Mam nadzieję, że spotkamy się niebawem, jako że koncepcja nasza jest taka wspólna, by pan dyrektor Ostrowski pokazywał się w programie Krótkofalowcy Bis cyklicznie, w miarę jak system radia cyfrowego we Wrocławiu będzie się rozwijał. Życzę wielu sukcesów na tej łączce, no i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich krótkofalowców i zapraszam do Radia Wrocław.
Na zakończenie chciałbym Państwu jeszcze podać częstotliwość pracy nadajnika radia cyfrowego we Wrocławiu. Jest to sto siedemdziesiąt sześć przecinek sześćdziesiąt cztery megaherca. Kanał pięć B.
Mamy dzisiaj bardzo dużą frekwencję, jak widzę, czyli temat jest bardzo nośny. Mamy wspólne posiedzenie naukowe Katedry Akustyki w Instytucie Telekomunikacji, Teleinformatyki i Akustyki, Oddziału Wrocławskiego Polskiego Towarzystwa Akustycznego, a także sekcji polskiej, oddział wrocławski, a właściwie studencki Audio Engineering Society. Chciałem powitać tutaj bardzo serdecznie naszego gościa, pana dyrektora Mirosława Ostrowskiego z Polskiego Radia Wrocław, który wygłosi prelekcję pod tytułem Digital Audio Broadcasting, właściwie powinienem dodać plus, a przyszłość radiofonii w Polsce.
Tak, zdecydowanie.
Witam wszystkich Państwa, witam redaktora Henryka Pachę, który tutaj będzie rejestrował to nasze spotkanie. Witam przedstawicieli Instytutu Łączności, który to Instytut Łączności jest zaangażowany w ten projekt dabowski również. Witam pana doktora Żółtogórskiego, który jest po pierwsze dyrektorem naszego instytutu, ale jest również przewodniczącym oddziału Wrocławskiego Polskiego Towarzystwa Akustycznego. Proszę Państwa, z inicjatywy właśnie Polskiego Radia Wrocław, czyli dyrektora Ostrowskiego, Instytutu Łączności oraz firmy Emitel, we Wrocławiu została uruchomiona po raz pierwszy eksperymentalna emisja programu radia cyfrowego w systemie D A B plus. To można odsłuchiwać już od dobrych paru miesięcy. No i tutaj my jako Katedra Akustyki włączyliśmy się jak gdyby w ten eksperyment, podjęliśmy te badania dotyczące, dotyczące jakości dźwięku w tym systemie. No i te badania w zasadzie dopiero się zaczęły, ale będziemy je kontynuować. No, mam nadzieję, że będzie to bardzo owocne.
Witam Państwa serdecznie, jest mi bardzo miło gościć tutaj u Państwa. Cieszę się, że audytorium jest bardzo rozległe i, i frekwencja dopisała. Jest mi tym bardziej miło, gdyż y, ja od D A B plus jako taki chcę promować w jak najszerszych gremiach, a tutaj jest to gremium nie dość, że szerokie, to i zacne, także jest mi niezwykle miło, ale y, chcę przejść do rzeczy, ponieważ y, troszkę wyszedłem poza standard, bo jak twierdzą znawcy rzeczy, y, audytorium jest w stanie prześledzić z uwagą siedem slajdów. Więcej się nie da. Ja niestety przygotowałem znacznie więcej, <laughs> więc mam nadzieję, że Państwo wytrzymacie przy tym.
Ale postaram się w miarę skracać, żeby nie nadużywać Państwa cierpliwości i uwagi. Chciałbym właśnie powiedzieć o systemie D A B mniej więcej w takich kontekstach. Dlaczego D A B plus? Wyjaśnię w trakcie, na czym polegają różnice między D A B-em a D A B-em plus. Generalnie chciałbym coś o D A B-ie samym powiedzieć i o rzeczach, które z D A B-em jakby są wnoszone do rzeczywistości radiowej w porównaniu ze starym systemem F M, bo do tej pory F M to w zasadzie tylko dźwięk takiej sobie jakości, powiedzmy to sobie szczerze, no plus ewentualnie usługa typu R D S, którą różnie wykorzystujemy, czy na wolno, czy nie wolno. Ostatnio dyskutowaliśmy z kolegami z Instytutu Łączności, że dość ciekawą sprawą jest możliwość przesyłania dźwięku dokulnego, czy to w systemie pięć jeden, czy w systemie siedem jeden, jest to możliwe do realizacji w systemie D A B. Dwa słowa na temat tego, co tutaj mamy we Wrocławiu od kilku miesięcy, tak jak wspomniał profesor. Mam nadzieję, że to potrwa kolejne kilka miesięcy, bo już mam takie zapewnienia od naszych partnerów, czyli od firmy Emitel, ale też mam taką nadzieję, bo to mi się jakby po głowie plącze, żeby za- zachować tę emisję już na stałe i pójść śladem innych krajów, które w ten sposób wykuwały D A B czy D A B plus w swoich krajach. No i potem także krótko może posnujemy sobie pewne marzenia na temat przyszłości systemu D A B, tak w Polsce, jak i w ogóle w naszym wspólnocie europejskiej. Także do rzeczy. Dlaczego D A B? Ano dlatego, że trzeba było coś zrobić z obecnym systemem F M, który jest jaki jest, znamy go, yy, pewnie go trochę lubimy, bośmy się przyzwyczaili i póki co nie było nic innego. Tutaj jest widmo tego systemu. Yy, tak mniej więcej wygląda wykorzystanie pasma yy, widma częstotliwościowego. Oczywiście jest to pewne przybliżenie, bo ta, ta sprawa nie jest tak prosta i oczywista, ale spróbuję dalej jeszcze o tym powiedzieć. Czyli krótko mówiąc, w paśmie około jeden przecinek sześć megaherca mieszczą nam się cztery programy F M-owe i, i tyle. Jeśli to porównamy z systemem D A B, to jest, zwracam uwagę, jeszcze stary system D A B. W systemie tym na jednej częstotliwości, yy, której jakby widmo mamy w, o półtora, ponad półtora mega nieco, możemy przesłać, powiedzmy z definicji mówi się o sześciu programach z jakością dźwięku jako, porównywalną z jakością płyty C D, czyli jest to kodowanie w M P E G u drugim z przepływnością bitową sto dziewięćdziesiąt dwa kilobity na sekundę jako optymalna przepływność bitowa dla M P E G a drugiego, gdzie powinniśmy osiągnąć jakość porównywalną z płytą C D. Taki multiplex D A B obsługuje doda- kilka dodatkowych usług. Może tutaj jest niezgrabnie napisane, że sześć, ponieważ tych usług może być więcej, ale o tych usługach powiemy dalej. Natomiast przełomem bardzo istotnym dla nas z punktu widzenia Polski, bo chciałbym to też jakby osadzić w realiach polskich, jest wprowadzenie systemu D A B plus. I jak widzimy, w porównaniu z F M-em, w paśmie też porównywalnym, mieści nam się tutaj bardzo dużo tych kolorków. osiemnaście przy sześćdziesięciu czterech kilobitach na sekundę. Ta przepływność bitowa jest uznana za optymalną dla kodowania tak zwanego H E A C, czyli High Efficiency Audio, Advanced Audio Coding. sześćdziesiąt cztery kilobity na sekundę. Wokół tego toczone są dyskusje. Ja też je toczę tutaj z niektórymi obecnymi na tej sali, ale robimy wspólnie właśnie z Politechniką, tutaj z akustyką, dzięki uprzejmości profesora i, i części z Państwa, robimy moim zdaniem bardzo ciekawe badania, bo wynik tych badań będzie miał wpływ na zagospodarowanie poszczególnych multiplexów w kraju. Ta analiza jest wykonana na bazie w sytuacji dolnośląskiej. W tej chwili mamy dwadzieścia sześć różnych programów na dziewięćdziesięciu częstotliwościach. I tu y, trzeba tylko zwrócić uwagę, że te dwadzieścia sześć programów, wśród nich są także programy lokalne, które są dostępne tylko w jakichś pojedynczych miejscowościach typu Wałbrzych, Legnica, nie są do pokrycia pełnego Dolnego Śląska. Natomiast te y, y, multiplex dabowski w D A B plus jest w stanie na dwóch częstotliwościach zapewnić pełne pokrycie całego Dolnego Śląska w sieci jednoczęstotliwościowej trzydziestoma sześcioma programami dostępnymi wszędzie, w każdym zakątku Dolnego Śląska. Więc jest to takie, no widać dziewięćdziesiąt częstotliwości dwie, nawet jeżeli na tych, w tym samym paśmie mieszczą się cztery F M-owe, co tak jak powiedziałem też można by jeszcze dalej dyskutować.
Karolina Jaruszewska, przewodnicząca sekcji studenckiej A S na Politechnice Wrocławskiej. Jestem również jakby szefem zespołu ze strony studentów, który zajmuje się współpracą i pracuje nad projektem D A B plus. Czym do tej pory się zajmowaliśmy? Nagrywaliśmy próbki Oraz przygotowywaliśmy materiał właśnie do dalszej, do, do dalszego jakby przepuszczenia go przez model. No i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie.
Życzę powodzenia.
Dziękuję serdecznie. Myślę, że uda się osiągnąć zamierzony cel i wyniki będą zaskakująco dobre.
Ale
Konferencja się skończyła, ale dyskusje jeszcze trwają.
tylko wy się połapaliście na tym.
Panie dyrektorze, może pan króciutko przedstawi swoich gości?
To jest doktor Janusz Sobolewski z Instytutu Łączności, doktor Dariusz Więcek z Instytutu Łączności we Wrocławiu.
Dzień dobry.
To jest wiodąca placówka, która mnie wspiera w działaniach związanych z rozwojem D A B U plus w Polsce, bo to nie tylko we Wrocławiu. Tutaj ten ogień został rozpalony, ale on na pewno obejmie cały kraj, w co głęboko wierzę, a tutaj ci ludzie mi pomogą w tym na pewno. Mam nadzieję, że to potwierdzą.
Dzięki operatorowi Emitelowi nadajemy program we Wrocławiu z Żurawiny. No i z naszego masztu w Instytucie Łączności z ulicy Swojczyckiej jest też emitowany program. Tam jest gap filler pracujący na tej samej częstotliwości co Żurawina.
W Instytucie Łączności zajmujemy się głównie analizami sieci, zasięgów sieci, propagacją i, i no, dzięki temu możemy weryfikować zasięgi stacji dabowskich, zasięgi naszego S F N.
No, pracujemy nad planami telewizji i teraz radia cyfrowego w Polsce.
Należy wam tylko gratulować tak wspaniałej współpracy z Politechniką i z Radiem Wrocław.
Tak. Z Radiem Wrocław. A ja jestem wdzięczny kolegom, że mogą się oderwać od poważnych rzeczy telewizyjnych, a zająć się radiem cyfrowym. To jest dla mnie bardzo ważne.
Też
Też jest poważne.
Też jest poważne i oni to doceniają, za to ich lubię.
My to doceniamy.
życzę powodzenia.
Przed chwilą zakończyliśmy seminarium Katedry Akustyki połączone z zebraniem Oddziału Wrocławskiego Polskiego Towarzystwa Akustycznego i sekcji Polskiej Audio Engineering Society. Od pewnego czasu z Polskim Radiem Wrocław prowadzimy badania dotyczące jakości dźwięku w radiofonii cyfrowej D A B plus. Niedługo uzyskamy już, jak sądzę, pierwsze interesujące wyniki. No, pan dyrektor Ostrowski w czasie tego, tej prezentacji przybliżył słuchaczom system radiofonii D A B plus i jej zastosowania. Jeśli chodzi o badanie jakości dźwięku, będzie to miało duże znaczenie dla optymalizacji i no, maksymalizacji, można powiedzieć, liczby stacji nadającej w tym systemie na jednym, w jednym paśmie częstotliwości. My badania dotyczące jakości dźwięku prowadzimy od pewnego czasu. Są to badania dotyczące obiektywizacji badań, które zastępują Jak gdyby ucho słuchacza, dlatego że przy stosowaniu kompresji stratnej, taka jaka jest stosowana w radiofonii cyfrowej, nie ma y, możliwości zbadać takich parametrów obiektywnych, z jakimi zwykle się systemy telekomunikacyjne bada, czyli zniekształcenia nieliniowe, szerokość pasma i tym podobne. Więc jest albo ucho słuchacza, ale ucho słuchacza to jest y, bardzo długotrwałe, żmudne badania wymagające obróbki statystycznej później, albo są teraz systemy obiektywne. Nad takimi systemami obiektywnymi my pracujemy. Była kilka lat temu praca pana doktora Kozłowskiego na ten temat. Obecnie następny doktorant, pan magister Maleczek, kończy pracę na temat oceny jakości tymi metodami wzmacniaczy fonicznych. No i teraz wchodzimy w nowy temat radiofonii cyfrowej. Dziękuję bardzo.
Panie profesorze, dziękuję za wywiad i życzę udanej współpracy Radia Wrocław, Politechnika Wrocławska.
Dziękuję bardzo. Myślę, że ta współpraca będzie owocna. Zresztą zawsze z Polskim Radiem Wrocław współpracowało nam się bardzo dobrze i jesteśmy zainteresowani no, również rozwojem radiofonii cyfrowej w Polsce, gdzie oddział wrocławski Polskie Radio Wrocław ma no, pionierskie, można powiedzieć, na skalę kraju osiągnięcia. Dziękuję bardzo.